Witajcie. Dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii, odcinek 105. Jedziemy orać, ale jest problem z Magnumem. Bo słyszeliście, wczoraj było bardzo głośno w kabinie. Spadła mi tutaj rura z turbiny. Z wyjścia spalin już. Nie z tłoczącej, tylko z wyjścia i widzę, że jest trochę przetarta. I poszły mi tu spaliny. I muszę tą rurę wymienić. Aż do tego miejsca. Dzwonię do serwisu, czy mają taką rurę, ale boję się, czy tutaj nie jest ten element od turbiny uszkodzony też. Od przecierania się. Po prostu ona zeskoczyła. I za późno zareagowałem. I może być to drogie, jeżeli będziemy musieli wymienić też ten element. I na dzisiaj nie będę miał tej rury nowej. Dobrze, że to jest rura wyjściowa, nie wejściowa. Dlatego mocy nie traciłem na silniku. Ale słyszałem, że coś jest nie tak. Także dzisiaj nie będzie rury. Ale powiedzieli, dostaniesz w nagrodę coś. Nie wiem co. Jedziemy okosić trawę, znaczy podcinać trawę z przeznaczeniem na nasiona. Bierzemy Pumę 210. Trzeba odczepić ten rozsiewacz. I zaczepiamy kosiarkę Sperheada do podcinania trawy. To jest nasza nowa Puma. To nie ma ręczny hamulec. Słyszycie? Ona cały czas będzie z opryskiwaczem prawie całe swoje życie. Więc ja dużo nią nie będę jeździł. Znaczy będzie z innymi maszynami też chodzić, ale 90% to jest ten opryskiwacz.
Kiedyś jak będziemy nim jeździć, to się pobawimy. Jednego, czego mi brakuje w case'ach, w Pumach, to tak jak w Magnumie tej nóżki małej do kierownicy. Za każdym razem muszę zabrać sobie rękę jedną i robić to. A w Magnumie mam to tutaj w nodze, że tylko myk i do góry. To case musi zmienić i zrobić te dźwignie w nodze, tak jak jest w Magnumie. Odczepiamy rozsiewacz i zaczepiamy sperheada. I jedziemy kosić. Ma fajne kółka, że można go postawić i przepchać. Fajnie na kółkach. Można sobie go przepchać. Nie przewróci się tak. Na pewno każdemu z was kiedyś się przewrócił rozsiewacz do nawozów, do tyłu. Fajnie ma to zrobione. Jedziemy zaczepiać kosiarkę bijakową. Mamy już zaczepioną kosiarkę. Muszę ustawić górny limit, żeby mi wałek nie wypadł. Tak na piątce. I też na uwrociach nie będziemy musieli wysoko maszyny podnosić, tylko leciutko. Idziemy na pole. Na początek kosimy dwa pola, które były w tym roku niekoszona trawa, tylko był w nich jęczmień. A te pole takie jak tutaj, to zrobimy później, bo mamy do skoszenia 100 hektarów. Dzisiaj tego nie zrobię, bo zrobię dziennie około 20 hektarów, bo jeżdżę 8 na godzinę, bo trawa musi być ładnie przycięta. Nie, że wiecie, żeby hop po polu, tutaj, tutaj, wszystko podskakuje i już jest koniec.
Jadę 8 na godzinę, trawa będzie ładnie przycięta. Jak źle ją przytniecie, będziecie za szybko jechać, to wał kopiujący będzie podskakiwał, ona nie będzie przycięta, nie będziecie mieli 2 ton z hektara, tylko 500 kilo. 1000 obrotów na minutę. Muszę widzieć w lusterkach, żeby nie zahaczyć o miedzę. Nie wolno skręcać taką kosiarką opuszczoną, zawsze trzeba unosić.
Bogumił nie przekonywał go więcej, ale myślał, że jeżeli średnia własność, a może w ogóle własność okaże się kiedyś nieracjonalna, to z jakichś innych względów niż te, które przytaczał Hipolit. Zastanawiał się też, jakich to wymagań Hipolit nie mógł zaspokoić na swoim Turobinie. Był on bowiem człowiekiem pod każdym względem nader małych wymagań. Zdaje się, że pragnął głównie spokoju. Spokoju nie w znaczeniu opanowania tych rozmaitych spraw, co szarpią życiem, ale spokoju w znaczeniu odejścia na ubocze od wszystkiego, czym człowiek powinien się troskać i za co winien żywotem swym odpowiadać. Dlatego uciekał do miasta, jako do obcego środowiska, w którym o nic nie nagabywany będzie mógł żyć z cicha resztką tego, co mu zostaje.
Chciałem wam pokazać to ujęcie. To są takie slaule, czyli takie bijaki, młotki. Teraz, żeby było dobrze widać. Przycinamy trawę, żeby zostało 5 cm tylko. Trzeba ściąć ściernisko. Bo tutaj zobaczcie, ładnie widać. Gdzie tu jest nieścięte i tutaj mamy ścięte. Musi zostać 5 cm trawa. Niżej nie wolno schodzić. Tą kosiarkę już znacie, bijakową. Jest na innych filmach. A teraz przejdziemy się na te pole obok, które kosiliśmy Na początku spróbuję znaleźć, znajdę ten odcinek i wstawię w komentarzu, kiedy podcinaliśmy tą trawę. Wyglądała identycznie jak ta, a zobaczcie, jak się rozkrzewiła. Tą też będę kosił, nie wiem czy ja, bo może pojadę orać, ale dzisiaj akurat koszę trawę, bo nie mam części do turbiny. Widzicie odcień, jak jest skoszone. I właśnie o tyle trzeba skosić, żeby ona dostała poweru i zaczęła się rozkrzewiać. Żeby zebrać 2 tony nasion z hektara. Wstawię w opis kilka filmów z poprzednich koszeń, jak kosiłem, żebyście widzieli. Kosimy te 10 hektarów, 12 tu jest, sorry. I jedziemy na 21 tam za wiatraki. Jeżdżę co drugą ścieżkę, żeby na uwrociach mniej niszczyć. Zaraz dronem polecę do góry i będzie ładniej widać. Z drona. Wiecie, że dron to jest też droning board. To jest też droning board. Był dzisiaj u nas, wiecie, przedstawiciel od Shella, bo my używamy olejów Shell. I wiecie, tam ofertę przywiózł i mówi do mnie: Marcin, żeby ci włosy z przodu nie wypadały, to mam dla ciebie nową czapkę Shella. Ja mówię, cak, dzięki. I wygodna, i zaraz będą zimne noce i dnie, jak znalazł taką czapkę. I nie uciska głowy i wygodna jest.
Ciężkie życie by było tutaj bez GPS-u na tej trawie, bo nie widać tak dokładnie jak na takiej zielonej. Lecimy następne pole. 4 razy w koło jadę, żeby się dobrze zawracało.
Sprawdzam telefonem łożyska, jakie są ciepłe. Zobaczcie to, jak jest rozgrzane. Ciepłe jest. Pokazuje mi 51 stopni. Przekładnia 107 stopni na przekładni. Jest tyle. Na tej przekładni 110 stopni. Jest tyle. Gorąco nie utrzymam. Tutaj mamy dwa koła pasowe. Interesuje mnie te łożysko tutaj na dole. 54 stopnie. 26 stopni. Te łożysko bardzo mi się grzeje z tej strony. Widzicie? Różnicę między tym a tamtym. Pokazuje 51 stopni, tam mieliśmy połowę tego.
Zobaczcie, jak puma jest rozgrzana. Z drugiej strony, od strony komina. Komin jest rozgrzany. 150 stopni na kominie.